No i witam ponownie serdecznie. Dzień dobry albo dobry wieczór. U mnie jest dobry wieczór, bo jest godzina w pół do drugiej. Postanowiłem coś nagrać, bo przez e, chyba dwa dni nic nie nagrywałem. I co? Co się zmieniło? Jak widzicie, jestem w The Maw. Jestem znowu w The Maw, czyli w lokacji, w której byliśmy na początku Shadowlandsów. Mam pięćdziesiąty siódmy poziom, więc jeszcze tylko trzy poziomy brakują do maksa. sto czternasty item level. I co? Kontynuujemy sobie. Muszę znaleźć jakiś key i uwolnić Death Knighta, Mograina. Eee, tyle, że gdzie ja mam to? Tu rozumiem, że się spawni chyba jakiś typek. O, dokładnie. Dobra, sobie go ubijemy. Mam nadzieję, że się dobrze czujecie, wszystko ładnie, pięknie, bo ja jestem leczko przeziębiony, nie jakoś super bardzo, ale no mogę mieć trochę taki gadać przez nohal. Dobra, mamy klucza. A, szkoda, że nie można używać tutaj mounta, tylko mogę tak ze spella używać, niestety. No trudno się mówi, chociaż tak. Nie wiem, dlaczego to jest. Your, ma your mount ignores your call with the Maw. Czyli mount ignoruje twoje wezwanie, kiedy jesteś w The Maw. Ale nie, nie wiem, czy The Maw jaki odpowiednik ma, co to znaczy The Maw. Nie wiem, bo otchłań to jest Oblivion, ale ja bym nazwał to jakoś otchłanią. Albo nie wiem, The Maw. Musiał zobaczyć, co to, co to znaczy The Maw. Bo nie, nie mam pojęcia. A nie wiem, dołączymy do party. A to jacyś w ogóle ludzie są party. A bo jako że robią te same questy, to możemy to zrobić.
Now that I'm free,
No, więc tak jak mówię, czuję się troszkę gorzej od wczoraj, jak byłem w pracy. Trochę się źle czułem.
eternity.
Dzisiaj też, ale jakoś nie jest to, mówię, jakaś taka
Careful. Jailer's eyes are
Nie czuję się aż tak źle, powiedzmy. Aż tak, nie?
Ah, I was curious what the Mawsworn were searching for. You are that mortal who swept through and thwarted the jailer's I can't attack
Rzadko, rzadko teraz choruję w jak, jak, e, jakkolwiek. Bardzo rzadko choruję.
I am Venari, a humble broker trapped in this land of Stormwind.
I się, się cieszę, bo w ogóle jest dziwne, bo jak byłem młodszy, to bardzo często chorowałem, bardzo często.
I have a proposition for you. Come.
Potrafiłem kil-, kilka razy w roku chorować, mieć jakieś grypy, nie grypy.
Your presence here draws attention. The sort of attention that's bad for my business dealings.
I być totalnie taki, no, że trzeba było leżeć w łóżku i przyjmować lekarstwa.
No offense, of course.
A teraz to kurde, jak się raz w roku zdarzy, to święto.
Will that be all? I have picked up a few tricks to help me survive here.
Więc...
The jailer will take notice if you engage his forces, so it is wise to go around them whenever possible.
O Jezu, co się dzieje. No.
Find anything of interest more? I can conceal us long enough.
Let's go.
Stay close. I do not wish to draw attention fight.
Więc mówię, ale no, mówię, czasami się zdarzy, ale to najprawdopodobniej dlatego, bo byłem ostatnio na...
Longer than you have, mortal. That is all you need to know.
Bo ja chodzę ogólnie, taka ciekawostka mała, że chodzę na kursy, na kursy, no. Chodzę na takie zajęcia malowania obrazów. Maluję olejem. I chodzę tam już, już no, parę miesięcy. Taka, taka ciekawostka, że maluję obrazy.
Hold.
Nie jestem jakiś wybitny, bo tak jak mówię, robię to dopiero parę miesięcy.
Wait for the beast to pass.
Więc to nie jest jakieś wybitne, ale,
The Mawsworn are certainly eager to find you. We need to make this quick.
yy, ale jakby to powiedzieć, progres jakiś pomału, pomału jest. Jakby nie wiążę z tym jakiejś e, przyszłości wielkiej z malowaniem obrazu, bo raczej jest to takie hobby.
Ah, you speak of the mortals left behind when your friend here escaped.
I przy okazji no też uczę się rysunku i tego typu rzeczy, co może mi pomóc w przyszłości, bo mam pewien cel w życiu z tym powiedzmy związany, ale nie będę to zdradzał, co jest dokładnie, bo tak jak mówiłem wcześniej już w innym filmie, że chciałbym to zachować na później, jakby już mi się coś udało z tym.
I fear they've been taken to Torghast. That tower looming in the distance. The jailer keeps his most prized possessions within. It would be folly to go after them now. Remain focused. There will be time for theatrics later.
No i byłem na tych zajęciach i wszystko ładnie pięknie i było w ten dzień dosyć ciepło i no i było mi gorąco. I jak już wracałem do domu z tych zajęć, no było mi gorąco, no i wsiadałem do samochodu i co pierwsze zrobiłem, no włączyłem klimę na full.
A wiadomo, jak to się kończy włączanie klimy w, w ciepłe dni, bardzo szybko się przez tą klimę można załatwić i chyba to
Did you think your presence would go unnoticed?
i chyba do tego doszło, mi się wydaje.
You will not leave this place.
Chyba do tego doszło, moi państwo.
Well, go on then. Show us that haunted my quarter.
I need a target. I don't have a target.
Chyba do tego doszło, moi państwo, właśnie, że się załatwiłem przez ten... Było mi gorąco i wiadomo, szybka zmiana temperatury, taka nagła i już koniec. Bo wcześniej, kurde, nic, a nic.
I need to target something first.
Jedynie jak brałem szczepionkę, to jakiś czas, jak była zima. Brałem szczepionkę, to wtedy miałem jakąś tam gorączkę, powiedzmy, nie? To, to tyle w sumie. A tak to mówię. Ale wiadomo, no cieszę się, że choruję, choru, że choruję, <laughs> znaczy cieszę się, że mało choruję. Na pewno jest to wiadomo, że jak się tam zachoruje, to można nie iść do pracy czy coś, ale szczerze to już chyba wolę chodzić do pracy niż chorować.
I suggest a tactical retreat.
Kurde, w grupie to szybko to zrobimy.
I will take us to a small alcove near the waystone that enabled your previous exodus.
No i dzisiaj sobie grałem trochę w ligę, bo jak ktoś nie wie, to gram w Ligę Legend jeszcze.
I believe this concludes our business arrangement. The waystone is just up that way.
Jakby ktoś chciał, to może mnie zaprosić na E N. Co prawda mam Silvera,
All mysteries will be revealed.
ale
Discover farewell.
jak ktoś chce, to można, można mnie dodać.
Please do not tell anyone you saw me.
Mam nick Jack Hanma, tylko że jest Jack Hanma i jak jest Hanma, to na końcu literka A jest z alfabetu greckiego, ponieważ już było zajęte.
And if you find yourself leaping into this maelstrom of gloom again, I do hope you'll bring along something interesting to trade.
A chciałem taki nick sobie ustawić. I, i, i tak jak mówię, i dzisiaj sobie grałem. Zagrałem z cztery gry, z czego trzy wygrałem, więc git. Grałem sobie Sivir, gram na bocie najczęściej. No i grałem sobie w Lola i, i coś tam, coś tam porobiłem jeszcze i, i teraz WoWa cisnę. Chyba z dwa albo trzy poziomy już w WoWie wbiłem dzisiaj.
Jakoś. Więc też już progresik e, powiedzmy, że jest robiony, ale no kurde, grając w tego WoWa już parę godzin, naprawdę no muszę wymienić te części od komputera, bo jak jest tylko jak jest tylko większa liczba graczy na mapie, to zaraz tak mi mieli wszystko. I nawet sprawdzałem sobie na menedżerze zadań, mam praktycznie, jak jest dużo ludzi, mam sto procent zużycia procesora graficznego, czyli karty graficznej. Non-stop. Mam sto procent zużycia i osiemdziesiąt, cały czas mam praktycznie osiemdziesiąt parę na ramie. Więc tak jak mówię, postanowiłem, że kupię tą kartę i kupię te ramy i zainwestuję nawet w przyszłość, żeby tego ramu mieć więcej. Nawet się wykosztuję, kupię ten RAM lepszy. Jakiś taki jest lepszy póki, żeby miał dobre taktowanie i żeby miał te trzydzieści dwa. I, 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 i żeby było git już z tym. No jak widzicie, no już wchodzę do Oribosa i widzicie, co się dzieje. Cały czas takie jakieś ścinki są, nie? Bo mi się ładują gracze cały czas. Ej, patrz, a tu mam... O kurde, ej ten... Co, ja nie miałem miejsca w ekwipunku, że mi tu... O. Patrz, nie miałem miejsca w ekwipunku. I mi ten, tu dało tego do poczty. O, widzisz, co się dzieje? Widzisz, co się dzieje? Dobra, wyjdę już z party, bo tutaj... O kurde, dobra. Tutaj nie ma co nagrywać, bo to będzie pokaz slajdów. Dobra, to jest taki krótki odcineczek. Myślę, że następny nagram, jak już będę wbijał sześćdziesiąty, żeby aż tak nie zanudzać i też pomyślę może sobie w następnych odcinkach, żeby jakiś temat pogadać, żeby nie takie, że nie takie losowe rzeczy sobie gadam, tylko jakiś konkretny temat. Właśnie sobie tak myślałem, że może będę robił jakieś tematy, nie poruszał jakieś tematy, żeby na przykład na kilka odcinków, żeby było. A dobra, dobrej nocki wam życzę i do zobaczenia.